Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kuborro, witam was bardzo serdecznie. Chciałbym was przeprosić za to, że dosyć długo nie było odcinków na kanale, a to ze względu na to, iż mi się zepsuła karta graficzna. I przez jakiś czas wolałem nie odpalać w ogóle komputera, a następnie, jak już stwierdziłem, że sobie go odpalę, to bałem się nagrywać dla was odcinki z uwagi na to, że nie wiedziałem, czy mi się komputer nie spali. Więc nie nagrywałem też z tego powodu. A teraz się odważyłem, więc was przepraszam za to, że nie było odcinków. Mam nadzieję, że wybaczycie i będzie wszystko git. No. To do miłego, do zobaczenia. Ciao. A w sumie dokończę najpierw kwiatka, bo takie zostawiłem smutne. No. Prawdopodobnie w momencie, kiedy to opublikuję dla was, te przeprosiny cudowne, to już będzie po feriach, więc widzimy się w następnych odcinkach. Ciao, do zobaczenia.